Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
The Swords of Ditto.
Chciałam powiedzieć Sekiro, ale po prostu to już jest zboczenie zawodowe chyba.
Mhm. I ta gra też jest taka trudna.
Ta gra...
Nie, może nie aż tak.
<laughs> Znaczy ta gra... Ej, ta gra jest taka relaksująca bardzo. Znaczy bardzo, no...
Jest.
Jak ktoś chce się zrelaksować, lubi takie klimaty, to jak najbardziej. Polecamy. Taka, jak ktoś tak gra w takie hardkory, to żeby się zrelaksować, trochę se połupać, pozbierać, jakieś zadania porobić, to jest bardzo fajna gra.
Ale i tak trzeba uważać, bo mogą cię tutaj szybko zarąbać. Jak nie masz jedzenia.
Też.
I co?
A tu?
Co on powiedział?
Że uciekajcie, zanim was stąd wyrzucę, czy coś takiego.
Aha.
Ale ja wchodzę do środka.
No to wchodzimy.
Oliwar.
Captown to jest.
Miasto tych nakrętek.
Kapsów. Mhm. No. A ile my tego w ogóle mamy?
54.
54.
Co to jest? Nova Stone.
Patrz, w ogóle lśni tak samo jak słońce.
Show all candle, show all rooms of a dungeon on your map.
Aha. Spoko.
Ale to jest ability.
A na dole?
Show where the crowned enemy is located. A lustro?
Czyli ci, którzy mają te korony.
Enemies take damage when they hit you. <laughs> Fajne!
Wow, super.
Lustro odbija.
No fajne te umiejętności.
A słuchaj, czy my jak zlewelowaliśmy, sloty nowe nam się nie otworzyły?
Nie wiem, musimy sprawdzić.
Fajne jest to lustro.
To czekaj, sprawdźmy może. Dobra. Whatever.
Mhm.
Nie.
A czemu możemy mieć tylko po jednym slociku?
No bez sensu, nie?
To co, bierzemy coś?
No, ale co by nam się przydało?
Lustro może?
Tak?
A co mamy założone? Czekaj, ja muszę sobie sprawdzić, co ja mam.
A to jest na którego slota w ogóle to lustro?
Na głowę.
Aha.
Ja mam food restores more of your health.
A ja w ogóle nie patrzę, czy mi się odnawia to życie, czy nie. Nie sprawdziłem tego.
A ja mam increased defense też. Aha, ale ja tu mam dużo rzeczy.
Patrz, tutaj się to różni.
Aha, możesz wyrzucić. Do śmieci.
No ale nie możesz tego sprzedać?
Chyba nie.
No i mamy te sticker shacki nowe.
Mhm.
Bierzemy coś, kupujemy? Lustro na przykład?
To kup to lustro, jak już tu jesteśmy.
Nie, to się daje na tułów chyba.
A to jest na tułów. Mhm.
A co my mamy na tułowiu?
Nie wiem, zobacz. Kup to. Dobra. No, kółko.
Już wzięłam lustro.
No to kółko, wyjdź z tego, nie?
Aha, zrozumiałam, kup go. Tu chyba.
No ty masz tego węża.
Increase defense ja miałam.
Aha. Tak, tu jest.
Ja sobie to założyłam. Ale to jest kichowate. Increase the likelihood of finding celestial fragments. Defeated enemies are more likely to drop health.
O, a skąd takie coś mamy? Aha, to jest ten certyfikat.
Nie wiem, wzięłam sobie to.
Mhm. To jest spoko.
A to?
A ten kij? A ten kij? Baseballowy?
Knock enemies back further when hitting them with your third strike.
Aha. Czyli przy trzecim uderzeniu masz coś. Nie wiem, czy uderzenie tego tym kijem? Dobra, ja sobie jeszcze zmienię. A też sobie dam to.
Ty masz na głowie health regenerates
No dobra, to może zostać.
i dropienie.
More stuff i atak zwiększony. Dobra, to już reszta zostaje. Sprawdzamy ten teren jeszcze.
Mhm.
A to są listy gończe w ogóle.
Próbujemy?
Mhm. A weź wszystkie. Możemy wszystkie wziąć? Dobra. Idziemy do góry, bo na dół jest...
Czekolada nam wypadła, czekaj.
Na dole jest jakiś nowy obszar.
Hot dog nam wypadł.
Pięknie.
Czekaj, bo ten gnojek.
Ale mnie pocisnęli. Chcę ci powiedzieć. Patrz, tu nie ma w ogóle ataku ładowanego. Nie mam.
Jak to nie ma?
Pod kwadratem był, nie? Długo kwadrat trzeba nacisnąć.
No, bo już nie masz, wyłączyłaś to.
No właśnie, chyba to z powrotem wrócę do tego, wiesz?
Ale używałaś tego w ogóle?
Ale słabo, w ogóle słabe te daje.
Czekaj, bo podpaliłem go.
Aha, odpal ten gwizdek.
O! Dobra.
Wiesz co, ja sobie to zmienię. Pozwolisz?
Mhm. Czyli wolisz tym wężem. Poczekaj. Chodź tutaj jeszcze na górę. Bo zaraz wejdziemy sobie na to wyzwanie, nie? Dobra, podpaliłem go.
Co?
Mhm. Wchodzimy?
Tak. No wiesz, same wyzwania to jest coś dla nas, nie? Wprawdzie ich nie robimy, ale... <laughs>
Może pierwszy raz nam się uda coś wykonać.
Ło, jak wibruje. It's vibrating. Dobra, jest ten nasz. O, tu, aha, bo to jest ten nasz to i coś tam.
I tutaj gdzieś zabawka powinna być.
Ja da da da.
A jakie są zasady?
Ether has increased effect.
Dobra, ale nie wiem jak ten eter w ogóle.
Thank you.
Yes, please.
Mister.
Aha, musimy tu stanąć. Chodź tutaj.
Mister Dungeon.
Stań tu. Stań tu.
No, stoję. Tu?
Dzień dobry. Okej. Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Jakiś robot miażdżący.
<gasps> Można go tylko z tyłu atakować. Czekaj. Aha, to ja. Sorry. W ogóle ja chyba zginę zaraz.
Nie no. No, zginę zaraz.
To zjedz se coś.
Może być to.
Ty, a ja sobie Czekaj. A czy my tu mamy ogień odpalić?
Nie wiem, odpaliłem.
A ten przycisk? Co to było? Aha.
Aha, muszą wszystkie... Co to jest? Co jest? Kurde. Nie.
Czekaj, uważaj. Coś nas tutaj czaruje.
Że padło to. Dobra, i teraz trzeba... Jest. A to co?
Dzięki.
Co to jest?
Wychodź. No kamień wpadł. Czekaj. Wracamy tam?
Tak. To nie jest skrzynia?
A może i?
No właśnie.
No powiem ci, że nas tu pocisnęli.
Bardzo nas pocisnęli. A to jest dopiero początek.
Troszkę jest kicha.
Czekaj, bo tu znowu coś się pojawi innego. Nie wiem, chodź tutaj bliżej może. Czekaj. Może włączę to na razie.
Uważaj.
Wiem, widzę to, że tu jest pułapka. Okej. I co? Teraz możemy iść prosto.
No tu mamy klucz. A to co to jest?
A jak przełączymy tą kulę, poczekaj. Tylko musisz chyba podejść. Dobra. Poczekaj, czekaj, dobra, dobra, stop.
Fuck this shit.
Nie kulę, ten przełącznik. Dobra, to co z drugiej strony jest? Jest robot.
Robot.
Aha, to jest ten beznadziejny robot. Uważaj, uważaj, bo cię tam dojedzie.
I chyba się drzwi zamknęły? Nie.
Nie.
Mhm.
Chyba cię muszę przerzucić.
Klucz. Mhm, dobra. Aha, i teraz musimy...
Aha, przycisk albo kulę. Kulę chyba.
Kulę.
Tak. I tutaj mamy drzwi, nie? Tam mieliśmy te drzwi do otwarcia, gdzie ten głupek latał.
Tak.
O Boże, nie. O Boże, nie. Misiek, zginiesz zaraz.
Musiałem hot doga wziąć. Przykro mi.
Wiesz co, ja na razie nie biorę.
Poczekaj, bo idź tam do tej ściany i przejdź na drugą stronę szybko.
No.
I teraz naciśnij. Dobra. O nie, o nie, o nie.
Czekaj. Co ja zrobiłam?
No, naciskasz to i on znika.
Aha, znika. Uważaj, bomba, kot z bombą.
Okej, mamy burgera. I tablet. Znowu o tej Katarinie.
Mhm. No, że kupił, że sukienkę miała. Dobra.
Czekaj, teraz możemy przejść tutaj.
Mhm. O! Ale...
Nie tak do końca.
Chcę ci powiedzieć, że ja umrę zaraz. Biorę czekoladę. Mhm. Nie mogłam wziąć, bo ty wyszedłeś.
Otwórz. Dobra, czekaj, nie. Teraz. Weź skrzynkę. W ogóle kabel USB.
Nie wiem, czy my tutaj oszukując system troszkę.
A tutaj nie ma przejścia dalej, nie? W dół nie, nie ma, tylko jest skrzynia. No i jest Big Key.
No dobra, gdzie jest final room of the dungeon?
Ale chyba musimy wrócić teleportem.
Co tu się dzieje?
Chodź tutaj.
Nie wiem, nie kojarzę, żeby tam coś było.
No nie, zaś to. Ha, spadł.
Spadło. Boże słodki.
Mhm, super. Idziemy prosto, tak?
A to otworzyliśmy?
Tak.
Ja myślę, że chyba trzeba coś zażyć, słuchaj. Dobra, ja biorę sobie ciasteczko, a w razie czego tobie zostawiam burgera.
To weź ciastko. Uważaj na te miny. O nie, zaś ten robot. Czekaj, tutaj byliśmy. Byliśmy, bo to był klucz, tak?
U góry byliśmy, no.
Idziemy do góry.
Ale u góry byliśmy.
Do góry i całkiem do góry musimy iść.
Mhm.
Tylko... Aha, nie wiem, co jest lepsze. Dobra, nie, przechodzimy szybko tutaj. O.
O. Nice. Puku. O nie.
Mhm. No ale możemy się jeszcze chyba wzmocnić, nie? Czy nie? Mamy final day.
No i co teraz?
I zaraz tutaj.
Patrz, ale nam życie Puku odnowił.
Poziom. A jak naciśniemy to? Aha. Okej.
Wygląda groźnie.
No właśnie. Dziwne, że tu niczego nie ma.
Jest Puku. Mhm. Mhm. No chyba kogoś tu...
<laughs> Jaka walka z bossem. Jest. W ogóle jakie yeah.
Kije było.
Dobra.
Czekaj, bo tu jeszcze są te słoiki. Pełne hajsu. Czekaj, czacha jeszcze jest. No.
No, otwórz.
Uroczyste otwarcie.
Aha, winyl frisbee. Ale chyba wiem, po co jest to frisbee.
Będziemy rzucać nim? Znaczy ono jest bronią chyba, czy nie?
Nie, jest bronią. Ale ta pierwsza sala z wyzwaniami, tam nie mogliśmy jej otworzyć. Tam wydaje mi się, że musimy dać tą płytę. No właśnie, widzisz?
Mhm.
Trial Chamber możemy otworzyć. Dobra.
Czekaj.
Glut tam jest. No i zobacz, jak to działa. Wow.
<laughs> Ja pierniczę.
Dobra, wydaje mi się, że czas się teleportować. A może wrócimy do miasteczka?
A ty nie używasz winyl frisbee?
Na razie nie.
O.
Bo tutaj będzie ten trial dungeon, który możemy otworzyć.
Mhm. Ale w ogóle idźmy jeszcze do miasteczka, słuchaj.
Mhm.
Zakończmy ten odcinek zakupem naklejek nowych. Znaczy zakupem, odbiorem, bo mamy dużo kuponów na naklejki.
Mhm. Te kody sobie zrealizujemy.
Tak. To se zrealizujemy w ogóle. To se zrealizujmy. A to był pierwszy, co to? Dungeon.
Tak, ten z zabawką.
Toy Dungeon.
Ale powinniśmy jeszcze drugi otworzyć. Poczekaj. Tak, widzisz, jest Complete the Trial Dungeon.
Mhm.
I jeszcze jeden jest.
A czemu tam można kliknąć X i znaki Z?
Zaznaczyć sobie go.
O.
No ale go nie zaznaczyło. Ale to będzie ten pierwszy tutaj, po prawej. Czyli co, idziemy tutaj do stickerów? Nie mogę przejść.
Jak to nie możesz przejść? Czekaj, już idę. Jest, Żabson rządzi. Mhm.
Chyba wszystkie mieliśmy.
Mhm. Nie.
A możemy kupić jakieś nowe? Co to jest? W nocy większy ten damage. Wow, patrz. Jak się rolujemy, to będziemy zostawiać ślad trucizny za sobą.
Ale zużywa TP.
A tutaj ogień. A tutaj jak helikopter atakujesz.
Ale ja mam już płytę, to ja już jestem zadowolona.
A jeszcze są niedźwiedzie szpony.
I co one robią?
To jest specjalny ładowany atak. Dobra, nic nie kupujemy. Czy kupujemy?
Nie.
My w sumie mamy dużo kasy.
Jedzenie musimy sobie kupić.
Ale mamy bardzo dużo kasy.
No. Właśnie. Dungeon to jest loch. Słowo mi uciekło po prostu.
Loch. Tak, tak. No już mówiłem, że loch.
Tak, mówiłeś, że to jest loch?
Mhm. Tak.
Ale z ciebie locha.
Lożka jak już coś.
Loch, loch.
A ten? Patrz, on też ma jedzenie. Kupuje to.
To kup.
A kawy nie kupuje. To aż dziwne, że nie kupuje kawy, ale akurat w tej grze się nie przydaje.
Jak możesz nie kupować kawy? Kup czekoladę, burgera, wszystko kupuj. Mleko. Tego nie, bo to mamy. A kup... A nie, nie kupuj mi bomb. Nie chcę.
I sushi.
Jakie sushi?
No tam sushi jest.
Mhm.
Dobra, tyle. To zakończymy ten odcinek w tym momencie.
Tak.
A w następnym sobie zrobimy ten loch wyzwań.
Dobrze.
Tak?
Tak.
Czyli sobie otworzymy płytą prawdopodobnie.
Tak, moja lożko.
Także dziękujemy za uwagę i cześć.
Dziękujemy. Pa.